No, dzień dobry, szanowni państwo, kochani moi. Witam z kursów. Z tej strony Incelistan Polska, incelski głos w twojej piwnicy. No. Wczorajsze wideo było... No, miałem wyjątkowo chujowy nastrój. Jeszcze nos zapchany, bo to kurwa gówno nie działa. Tu się rura kurwa po prostu zwyczajnie ten, nie? No. Się rura kurwa zatyka i tak już jest. No. Tutaj taki migomacik boży. Maska samościemniająca. Migomacik boży. Spawara TIG. Rozjebała się wczoraj. No. Kurwa, przyszedł ten Rumun. No, nie umie mi się obsługiwać. No, miała być dzisiaj zabawa o tym bożym TIGiem, ale jednak nic z tego. No. Serwis musi przyjechać, coś tam się stało chyba, pierdolnął transformator. No. To teraz no nie wiem, to w masce jestem, czy dobrze wyceluję, se spawam kilka razy. No. Chyba nawet nie trafiłem. A nie. No. I taka to zabawa. No, dają nam takie materiały, żebyśmy uczyli się spawać, bo ja wcześniej spawałem elektrodką. W tej chwili migiem, migmagiem, no i tigiem, bo zależy mi na zrobieniu tych uprawnień, bo roboty jest multum. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze wczoraj. Kolega co napisał, że i dla spawania jest klocków Lego. Dziękuję Ci za ten komentarz. Co prawda nie mam klocków Lego, Ale dla spawania i sportów walki warto żyć. Mimo że i tak nie jestem żadnym fighterem. No. Dziękuję i życzę wam miłego dnia.